Dobra, słuchajcie, kontynuacja tamtej części.
Części pierwszej z zaprowadzenia skateparku.
Tak. Pojedziemy, tu jest plac zabaw jeszcze. Ale pojedziemy tędy na razie. Chodź, Mati. Słuchajcie, tu mamy taką alejkę, bardziej do chodzenia.
Ale jeździć też mam.
Jest tu, jest tu boisko. Na tym, którym, na którym, zac- na którym y, zaczynaliśmy.
Sadi pokazywałeś wczoraj. Wczoraj zaczęliśmy nagrywać.
Wiedziesz zaraz we mnie. Wiedziesz trochę za mną, bo... Słuchajcie, tu mamy takie rądko. Pewnie Adrian tu zaraz wyląduje. A może i nie. Są dookoła ławki wszędzie. Można sobie siąść. My byliśmy na boisku do piłki nożnej, a tu jest jeszcze tu jest jeszcze boisko do pił...
Gdzie teraz Sadi będziemy opowiadać?
do siatkówki albo do ręcznej.
Ja
Nie, do ręcznej to raczej nie.
Ja jeszcze drugie sekund.
Jesteśmy od jesteśmy od jesteśmy od drugiej strony yy, tego rampy. Tu mamy stół do tenisa. Jedziemy tu. Dalej. Mamy jakieś urządzenie. Kolejne. Lubię ten dźwięk. Czekajcie chwilę. Słuchajcie, tu mamy bardzo dużo urządzeń. Tam mamy jeszcze. Mamy tą budowę. Jesteśmy od drugiej strony. No ty jedziemy na plac.